Rozdział dwudziesty czwarty. Przeciwko zdaniu tych, co mówią, że na sądzie Bożym wszyscy grzesznicy dostąpią odpuszczenia z powodu wstawiennictwa świętych. To, co tu powiemy, może być użyte również przeciwko tym, co to w strachu o własną skórę chcą przeciw słowom Bożym wytaczać niby to miłosierdzie Boże jeszcze większe, tak, że te słowa wyrzeczone przez Boga, iż ludzie cierpieć będą, są dlatego prawdziwe, że ludzie godni są cierpienia, ale nie dlatego, że istotnie cierpieć będą. Daruje im Bóg, powiadają, dla próśb świętych swoich, którzy tym usilniej błagać będą za nieprzyjaciół swoich, im świętsi wtedy będą, a modlitwa im tym będzie skuteczniejsza i tym więcej zasługująca na wysłuchanie u Boga, że już i najmniejszego grzechu mieć nie będą. Więc dlaczegoż to w tej doskonałej świętości swojej nie będą zasyłać do Boga tych przeczystych i potężnych do uproszenia wszystkich i litościwych próśb, również i za tych aniołów, którym zgotowany jest ogień wieczny? Dlaczego nie będą błagać za nich, żeby Bóg złagodził wyrok swój i zlitował się i wybawił ich od owego ognia? Czyżby się i taki kto znalazł, co by śmiał twierdzić, że i aniołowie święci wraz z ludźmi świętymi, którzy wtedy aniołom równi będą, prosić będą i za potępionych aniołów, i za ludzi, żeby dla miłosierdzia Bożego nie cierpieli tego, na co prawdziwie i sprawiedliwie zasłużyli? Nie. Tego nikt zdrowo myślący nie powiedział i nie powie. Gdyby tak być miało, to by i Kościołowi nic nie przeszkadzało, żeby się też i teraz modlił za czarta i aniołów jego, bo nakazał boski mistrz Kościołowi modlić się za nieprzyjaciół swoich. Ta sama przyczyna, dla której Kościół nie modli się teraz za złych aniołów, o których wie, że są jeszcze nieprzyjaciółmi, jest zarazem przyczyną, że i na sądzie owym nie będzie się modlił nawet za ludzi skazanych na karę wieczną, choć będzie wtedy Kościół w najdoskonalszej świętości. Teraz modli się za nieprzyjaciół spośród ludzi, bo jest teraz czas zbawiennej pokuty. Bo i o cóż się przede wszystkim modli za nich, jak nie o to, ażeby im dał Bóg, jak mówi apostoł, pokutowanie i żeby upamiętali się od sideł diabelskich, który je w więzieniu dzierży wedle woli Jego. Wreszcie, gdy Kościół mógł na pewno wiedzieć, Którzy to są ci, co choć jeszcze na tym świecie żyją, jednak przeznaczeni są na ogień wieczny wraz z czartem, to tak samo by się za nich nie modlił, jak się za czarta nie modli. Lecz ponieważ o nikim pewności takiej mieć nie, mo- nie może, modli się w ogóle za wszystkich żyjących nieprzyjaciół swoich, ale nie co do wszystkich modły jego są wysłuchiwane. Wysłuchiwane są tylko za tych, co choć się aniołowi sprzeciwiają, jednakże przeznaczeni są na to, iżby modły Kościoła za nich wnoszone były wysłuchane i żeby się stali dziećmi Kościoła. Jeśli zaś są tacy, co aż do śmierci mieć będą serce nieskruszone i z nieprzyjaciół nie zmienią się na synów Kościoła, czyli wtedy za nich, to jest za dusze takich zmarłych, modli się Kościół? Dlaczego nie? Ponieważ skoro ktoś w ciele będąc nie przeszedł do Chrystusa, już jest uważany za należącego do czarta. Ta sama tedy przyczyna, dla której nie modlimy się wtedy za ludzi skazanych na ogień wieczny, jest również przyczyną, że ani teraz, ani wtedy nie będziemy się modlić za aniołów złych. Jest również przyczyną, że też i za ludzi już teraz się nie modlimy, jeśli to są ludzie umarli, a nie wierni, bezbożni. Bo za wielu zmarłych bywa wysłuchiwana modlitwa, czy to samego Kościoła, czy też pewnych osób pobożnych, ale tylko za tych umarłych, których życie po odrodzeniu w Chrystusie ani tak dalece tutaj w ciele nie było złe, iżby można było uważać ich za niegodnych takiego miłosierdzia, ani też tak dobre, żeby zbyteczne im było miłosierdzie takie. Jeszcze i po zmartwychwstaniu ciał nie braknie takich, co odcierpiawszy kary, które dusza ponosi, dostąpią miłosierdzia, iżby nie byli w ogień wieczny wtrąceni. Nie wyrażałaby się prawda o niektórych ludziach, że im nie będzie odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym, gdyby też nie było takich, którym, choć nie w tym wieku, to w przyszłym odpuszczone bywa. Lecz gdy sędzia żywych i umarłych rzecze: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, otrzymajcie królestwo wam zgotowane od założenia świata, a innym na odwrót. Idźcie ode mnie przeklęci w ogień wieczny, który zgotowany jest diabłu i aniołom jego. I pójdą ci na mękę wieczną, a sprawiedliwi do żywota wiecznego. To zaprawdę zbyt wielkie to zuchwalstwo mówić, że ktośkolwiek spośród tych, do których Bóg mówi, iż pójdą na karę wieczną, nie zazna tej kary. Takie zuchwałe przekonanie sprawia, że również stracić można nadzieję lub pewność co do żywota wiecznego. A zatem to, co psalm opiewa, czyli Bóg zapamięta zmiłować się albo w gniewie swym zatrzyma litości swoje.
Nikt tak rozumieć nie ma, jakoby wyrok Boży był prawdziwy o ludziach dobrych, albo żeby miał być prawdziwy o ludziach dobrych i o, i o aniołach złych, a o złych ludziach fałszywy. Albowiem te słowa psalmu dotyczą, dotyczą nasion miłosierdzia i synów obietnicy, do których liczby należał i sam prorok, który po słowach, czyli Bóg zapamięta zmiłować się, albo w gniewie swym zatrzyma litości swoje, zaraz dodaje i rzekłem, terazem począł, ta jest odmiana prawicy Najwyższego. Wyłożył oczywiście to, co wyżej był powiedział, czyli w gniewie swym zatrzyma litości swoje, bo gniewem Bożym jest też to życie śmiertelne, w którym człowiek stał się podobny próżności. Dni jego jako cień mijają, ale w tym gniewie nie zapamiętywa Bóg zmiłować się, bo sprawia to, że słońce jego wschodzi na dobre i złe i spuszcza deszcz na sprawiedliwe i niesprawiedliwe. I w ten sposób nie zatrzymuje litości swoich w gniewie swoim, nade wszystko zaś w tym, co ten psalm wyraźnie powiada. Terazem począł, ta jest odmiana prawicy Najwyższego. Bo w tym właśnie marnym życiu, które jest gniewem Bożym, zmienia na lepsze naczynia miłosierdzia, choć jeszcze w tej nędzy zepsucia pozostaje gniew Jego, gdyż nawet w samym gniewie swoim zatrzymuje litości swoje. Skoro więc w ten sposób spełnia się prawda owego pienia Bożego, nie ma potrzeby odnosić jej aż do tamtych rzeczy, kiedy to ci, co nie należą do Państwa Bożego, wieczną męką karani będą. Jeśli jednakże podobałoby się komu to zdanie psalmu rozciągnąć aż do owych mąk bezbożników, to przynajmniej tak by je rozumieć powinien, że chociaż pozostanie względem nich gniew Boży, przepowiedziany potępionym, nie zatrzyma Bóg w tym gniewie swoim litości swoich i sprawi to, że nie tak ciężkie kary ponosić będą, na jakie zasłużyli, a więc nie, że tych kar nie będą nigdy ponosić, albo że się one kiedyś skończą, lecz że będą łagodniejsze i lżejsze te kary, aniżeli ich winy. W ten sposób i gniew Boży pozostanie i w tymże gniewie nie zatrzyma Bóg litości swoich. Z tego, że przeciw takiemu wykładowi nic nie mam, nie wynika bynajmniej, żebym za nim obstawał. Utrzymują znów niektórzy, że takie powiedzenie jak idźcie ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, albo pójdą ci na mękę wieczną, albo będą męczeni na wieki wieków, albo robak ich nie umiera i ogień nie gaśnie.
I inne podobne, to były raczej groźby dla postrachu, a nie żeby się naprawdę spełnić miały. Ludzie tego mniemania już nie ja, lecz samo Pismo Święte zupełnie a całkowicie zwalcza i zbija. Niniwici bowiem czynili pokutę w tym życiu, a przeto owocną, bo siali na tej roli, którą Bóg każe ze łzami osie- obsiewać, iżby z niej potem z radością zbierać, a jednakże spełniło się na Niniwitach to, co był Pan przepowiedział. Ten tylko wątpił w to będzie, kto się dobrze nie zastanowi, jaki to różny sposób Pan Bóg grzeszników wywraca, nie tylko w gniewie, lecz i w miłosierdziu, bo w dwojaki sposób grzesznicy bywają wywracani, albo tak jak sodomici, kiedy to samych ludzi Bóg za grzechy karze, albo tak jak Niniwici, kiedy to grzechy tylko są obalane przez pokutę ludzi. Więc się spełniło, co Bóg był przepowiedział o Niniwie. Zła Niniwa została wywrócona, a zbudowana została dobra, której pierwej nie było. Pozostały nietknięte mury i domy, ale wywrócone zostało miasto w zdrożnych swych obyczajach. W ten sposób, choć przykro było prorokowi, że się nie spełniło to, czego się Niniwici obawiali z przepowiedni Jonaszowej, ale się spełniło to, co Bóg przewidujący przepowiedział, bo wiadome mu było z góry, gdy przepowiadał, że się to wypełni w lepszy sposób. Żeby ci pierwotnie miłosierni zrozumieli, do czego się odnoszą te słowa Pisma. Jakoż wielkie mnóstwo słodkości Twojej, Panie, którąś zakrył bojącym się Ciebie. Niechże przeczytają, co jest w dalszym ciągu. Sprawiłeś zaś tym, którzy nadzieję mają w Tobie. Cóż więc to znaczy? Zakryłeś bojącym się, sprawiłeś tym, którzy nadzieję mają w Tobie. Nic innego jak tylko to, że dla owych, co z bojaźni kar strzegą sprawiedliwości, która jest w zakonie, nie jest słodka sprawiedliwość Boża, bo jej nie znają. Nie skosztowali jej bowiem, gdyż w sobie nadzieję pokładają nie w Bogu i przeto ukryte jest przed nimi mnóstwo słodkości Bożej. Bo choć też mają bojaźń Bożą, ale ową bojaźń służalczą, która nie jest w miłości, gdyż miłość doskonała precz odgania trwogę. A więc tym, którzy nadzieję w nim mają, doskonałą swą słodkość daje, wlewając w ich serca miłość swą, iżby, gdy się chlubią w bojaźni świętej, nie takiej, którą miłość precz odrzuca, lecz trwającej na wieki wieków, chlubili się w Panu. Bożą sprawiedliwością jest Chrystus, który się nam stał mądrością od Boga i sprawiedliwością i poświęceniem i odkupieniem, aby jako jest napisano, kto się chlubi, w Panu się chlubił.
Tej sprawiedliwości Bożej, którą bez zasług łaska darowuje, nie znają ci, którzy własną sprawiedliwość chcą sobie ustanowić, a przeto nie są poddani sprawiedliwości Bożej, którą jest Chrystus. W tej to sprawiedliwości jest mnóstwo słodkości Bożej i o niej w psalmie się mówi: kosztujcie i obaczcie, jak słodki jest Pan. Kosztując zaledwie tej słodkości w tym tu pielgrzymowaniu, a nie spożywając jej dosyta, łakniemy jej raczej, pragniemy, byśmy się nią później nasycić mogli. Gdy oglądać będziemy Jego, jako jest, spełni się wówczas to, co napisane jest: nasycon będę, gdy się okaże chwała Twoja. Tak to Chrystus ostatecznie i doskonale sprawia wielkie mnóstwo słodkości swojej tym, co w Nim nadzieję mają. Dalej znów, jeśli podług owych Bóg zakrył słodkość swoją bojącym się Go, ową słodkość, przez którą nie potępi w przyszłości bezbożnych, a zakrył ją teraz dlatego, żeby bezbożni, nie wiedząc o niej, a lękając się potępienia, uczciwie żyli, a także dlatego, żeby też modlono się za tych, co grzesznie żyją, to w takim razie jakimże sposobem Bóg sprawia tę słodkość tym, co w nim nadziei nie pokładają? A przetoż chodzi tutaj o tę słodkość, którą Bóg sprawił tym, którzy nadzieję mają w nim, a nie o tę, którą jakoby sprawić miał tym, co nim gardzą i bluźnią mu. Na próżno człowiek po wyjściu z tego ciała szuka tego, czego zaniedbał zdobyć, gdy jeszcze był w ciele. Tak samo i owo apostolskie powiedzenie: zamknął bowiem Bóg wszystkich w niedowiarstwie, aby się zmiłował nad wszystkimi. Bynajmniej nie jest w tej myśli powiedziane, żeby Bóg nie miał nikogo potępiać, lecz znaczenie tego zdania okazuje się z tego, co jest wyżej przed nim powiedziane. Albowiem mówi tam naprzód apostoł o Żydach, którzy uwierzyć mają, a zwraca się do pogan, do których już wierzących. Pisze list i powiada tak: bo jako i wy niekiedy nie uwierzyliście Bogu, a teraz dostąpiliście miłosierdzia dla ich niedowiarstwa, tak i ci teraz nie uwierzyli ku waszemu miłosierdziu, aby i oni miłosierdzia dostali. A potem dopiero dodał to, z czego oni w błędzie, zostając, cieszą się na próżno. Zamknął bowiem Bóg wszystkich w niedowiarstwie, aby się zmiłował nad wszystkimi. Jakichże to wszystkich? Tych oczywiście, o których mówił, jak gdyby powiedział i was, i ich. Bóg więc i pogan, i Żydów, których przejrzał i przeznaczył podobnych obrazowi Syna swego, wszystkich w niedowiarstwie zamknął, iżby zawstydzeni w pokucie i przez wiarę nawróceni z gorzkości niedowiarstwa swego ku słodkości miłosierdzia Bożego wołali słowami psalmu.
Jakoż wielkie mnóstwo słodkości Twej, Panie, którąś zakrył bojącym się Ciebie, sprawiłeś zaś tym, którzy nadzieję mają w Tobie. Nie w sobie, lecz w Tobie. Lituję się więc nad wszystkimi naczyniami miłosierdzia. Co to znaczy nad wszystkimi? Otóż i nad tymi, których spośród pogan, i nad tymi, których spośród Żydów wybrał, powołał, usprawiedliwił, do chwały podniósł, nie mając potępić żadnego spośród tych wszystkich, nie zaś spośród wszystkich ludzi.